Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pasieka Marcyś. Dzisiaj nareszcie mamy piękną pogodę, długo oczekiwaną. Maj nie należał do miesięcy szczególnie szczęśliwych pod względem pogodowym, natomiast czerwiec jak na razie zapowiada się bardzo fajnie. I tutaj właśnie otwieram sobie odkładzik z tego roku. Poddana tutaj została matka, unasieniona, zakupiona u hodowcy. Właśnie dzisiaj przeprowadzam szybką kontrolę. Wprawdzie powiem Wam, że yy, tutaj matki są poddawane krainka po kraince. Odkłady są robione też na krainkach, więc nie powinno być żadnego problemu. Natomiast czasami jest tak, że w tym pierwszym okresie pszczoły próbują wymienić matkę i po utworzeniu odkładu powinno się co jakiś czas zajrzeć, aby sprawdzić, czy nie są ciągnięte mateczniki na cichą wymianę. Oczywiście, jeżeli pszczoły uporczywie je ciągną przez miesiąc czy przez dwa, to lepiej pozwolić im wymienić matkę, widocznie coś jest nie tak. Natomiast jeżeli jest to okres trzech pierwszych tygodni, to ja przeważnie zrywam takie mateczniki. Węza ładnie odbudowana, więc to jest na pewno dobry znak. Jeżeli widzimy, że węza jest ładnie odbudowywana po poddaniu matki, to znaczy, że wszystko powinno być w porządku. Pszczoły są spokojne. Jeżeli matki by tutaj nie było, powinny szumieć, tak buczyć trochę. Pszczoły tutaj już zalewają puste ramki. Został jeszcze jakiś wygryzający się czerw. Matka prawdopodobnie jest bliżej ściany, ale przeglądam każdą ramkę, aby sprawdzić, czy na przykład nie zostały pociągnięte jeszcze jakieś mateczniki, ponieważ często jest tak, że poddajemy matkę, załóżmy w jakimś tam części ula, a na przykład kilka ramek dalej pszczoły tak dobrze nie wyczuwają tego feromonu i mogą jeszcze mateczniki ratunkowe odciągać. Dlatego lepiej jest zawsze taki ul przejrzeć. Jeżeli zauważycie jakieś tam mateczniki, to od razu nie panikować, tylko na początku poszukać matki. Często jest tak, że matka chodzi, natomiast... No i tutaj właśnie mamy mateczkę. Postaram się Wam ją jakoś delikatnie pokazać. Mam nadzieję, że widać. Zielony opalitek z tego roku. Krainka akurat prima. Dosyć dobra pszczoła, mam akurat reproduktorkę. To jest odkład akurat przygotowany dla kolegi pszczelarza.
Więc tutaj akurat wygląda on całkiem w porządku, natomiast oczywiście jeszcze matka tutaj zacznie ładnie czerwić, to dołożę trochę czerwiu zasklepionego, aby nie miał kolega po prostu takiej dziury później w pokoleniach pszczół, że załóżmy tutaj ta pszczoła będzie powoli obumierać, już gdzieś tam padać w, w polu, a, a nie będzie młodych pszczół, dopóki nie wygryzą się pszczoły po tej matce. Też tutaj wrzucimy jakiś czerw, aby był zadowolony. Natomiast tak, dużo pierzgi mu tutaj włożyłem, pokarmu, oczywiście czerwiu, który już przez ten okres ostatni zdążył się wygryźć, bo tutaj akurat ja tak bezpiecznie poddawałem matkę, rzadko tak robię, ale akurat w tym wypadku poddawałem po dziewięciu dniach, czyli poczekałem, aż pszczoły nie będą miały żadnych yy, już larw, aby mogły odciągnąć mateczniki i dopiero poddałem tutaj matkę, więc no tutaj raczej powinno być stuprocentowe przyjęcie. Tak jak widać, bez żadnych niespodzianek, wszystko książkowo. Wiecie, w tej chwili, gdzie matki unasienione kosztują, ile kosztują tak naprawdę, niektórzy nawet żądają po sto złotych za taką matkę, to trzeba przyznać, że trochę bardziej szkoda. Jak jeszcze pamiętam jeszcze takie czasy, gdzie matki naprawdę nie były jakieś szczególnie drogie, można było dosyć tanio kupić matkę unasienioną, to też to poddawanie było trochę inne. W tej chwili ceny miodu są, że tak powiem, bez zmian, więc trzeba bardziej do tego się wszystkiego przykładać, aby, aby to po prostu później jakoś się wszystko spinało. No ale tutaj fajnie to wyszło, odkład nie jest całkiem zły, tak jak mówię. Dorzucimy tutaj jeszcze czerwiu, ale nie chciałem wcześniej dawać, dopóki matka tutaj nie czerwi, aby nie było żadnych niespodzianek. I tak jak się umawialiśmy, za kilka dni będzie do odbioru. Więc tak to wygląda. I ogólnie możemy jeszcze zajrzeć do innego odkładziku. Dzisiaj kontroluję odkłady. I tutaj mamy kolejne odkłady. Szczególnie w tym roku kilkadziesiąt tych odkładów zostało wykonanych. One oczywiście jadą na inne pasieczyska przeważnie. Natomiast tutaj mam takie pasieczysko dla, powiedzmy, klientów, którzy mają tutaj po prostu dogodne, dogodny dojazd. Yy, I łatwiej tutaj, że tak powiem, te odkłady wydawać. Yy, no tutaj podobna będzie sytuacja, podejrzewam, matki zostały poddane, dzisiaj w sumie to kontroluję, czy się fajnie poprzyjmowały. Natomiast chciałem dzisiaj jeszcze opowiedzieć Wam, yy, jak to się stało, że u mnie w tym roku nie wyroiła się żadna rodzina pszczela. Wiem, że kolegom się to roi. Yy, tutaj akurat I tak samo. Tutaj oczywiście dopiero ja będę trochę inną metodą tutaj robię akurat ten odkład. Tak jak widać, węza jest odbudowywana, więc matka musi być. Tak naprawdę jak kontroluję czasami dwadzieścia ileś tam odkładów, to nawet nie sprawdzam tych matek, tylko po prostu patrzę po węzie. I matka oczywiście będzie. Tutaj mamy zielony opalitek, elegancko. Matka tak samo, krainka prima, tak jak się umawialiśmy. Czerwi, więc super. Teraz tutaj tylko pójdzie, pójdzie kilka ramek czerwiu zasklepionego. Zrobimy tutaj taką silną petardę, aby pięknie jeszcze w tym roku, może nawet lipy coś przyniosło, chociaż raczej się spodziewam, że tak w gnieździe coś do odwirowania niż nadstawki, bo taka prawda, że ten rok szybko idzie. Więc dobra, jeszcze szybko otworzę w takim razie jeszcze jakiś inny odkład, trochę już powiedzmy bardziej przygotowany do wydania. Dobra, tutaj dokładnie pamiętam co jak było w tych odkładach, więc tak otwieram losowo całkowicie, a chciałem wam pokazać już coś takiego fajniejszego, przygotowanego, że tak powiem, praktycznie do odbioru. Ale jeszcze mam kilkanaście dni do umówionego terminu, więc to wszystko się fajnie ogarnie. Dobra, no tutaj trochę lepiej to wygląda już. Tak to powiecie, że odkłady sprzedaję na dwóch ramkach. Ale odnośnie tego nastroju rojowego, słuchajcie, no w tym roku sobie z tym poradziłem. Przede wszystkim dwa aspekty. Ostatnio, słuchajcie, zauważyłem na grupie, że ktoś się pytał, początek czerwca ktoś się pyta, czy już otwierać wentylację. No i tam nie wiem, czy tam odpowiedziano koledze, czy nie. Ja tam ostatnio akurat się jakoś nie wypowiadam, szczególnie na tych grupach, bo wiadomo, jak tam, jaka tam atmosfera często jest. Natomiast słuchajcie, no sprawa wygląda tak, że ja wentylację potwierałem już w kwietniu. Jeszcze były normalnie w nocy przymrozki. Ja tworzyłem tą wentylację, ponieważ rodziny tak naprawdę dostały już nadstawki w kwietniu, były bardzo silne i aby, no wiedziałem po prostu, co się szykuje, tak, że szykuje się no nastrój rojowy, bo pogoda była kiepska. Więc już to trochę przewidziałem i po prostu potwierałem wentylację. Tutaj jakiś czerw zasklepiony oczywiście. Tutaj mamy i słuchajcie, tutaj o właśnie będzie może sytuacja też do pokazania. Mamy tutaj miseczkę założoną, więc zaraz zobaczymy, czy jest matka. Prawdopodobnie jest. Natomiast no, zobaczycie coś poza książkowymi schematami. Yy, I słuchajcie, otworzyłem tę wentylację w kwietniu i Yy, no nic się nie stało, oczywiście wszystko wyszło świetnie. Pszczoły też były w nastroju rojowym u mnie niestety. Yy, I kolejna sprawa to było tak, że niektóre rodziny do, do końca maja już dały mi trzy odkłady, więc mam takie rodziny, które mają wymienione już dziesięć ramek dadanta, yy, czyli całe gniazdo zostało wymienione na nowe. I w sumie dzięki temu yy, nastrój rojowy minął, tak? Bo wiecie, jak zrobicie z rodziny trzy odkłady i dodatkowo mają na full otwartą wentylację, no to nie ma siły, aby cokolwiek się wyroiło. I wam powiem, że się bałem, że... Znaczy no priorytetem było to, żeby wiadomo, że te pszczoły nie uciekły. Natomiast się bałem, że z miodem będzie kiepsko, natomiast i tak jak na ten rok, tutaj rozmawiając z kolegami, to przyniosły praktycznie to samo co u innych. Yy, a dodatkowo jeszcze teraz na akacji ładnie noszą, bo akacja, słuchajcie, u nas niestety wiele drzew nie zakwitło, niektóre trochę przymarzły. Niestety, taki rok. Natomiast to, co kwitnie, to jest oblatywane przez pszczoły i to widać w ulach, bo ja praktycznie codziennie pracuję przy pszczołach, oprócz niedzieli. W niedzielę to sobie tylko dla przyjemności gdzieś tam robię jakiś wychów matek. Natomiast codziennie to kontroluję, jestem na pasiece i widzę po prostu, że naprawdę fajnie przybywa w ulach, więc myślę, że teraz uda się, że tak powiem, zrekompensować ten pierwszy słabszy zbiór miodu. No i udało się, że tak powiem, te rodziny fajnie utrzymać. Te pszczoły są bardzo spokojne. Matka zapewne jest tak samo na ostatniej ramce, tak strzelam. Jakoś tak jest po prostu w tych ulach, ja w to nie wnikam. Dlaczego tak jest? Dlaczego na przykład ona nie, nie siedzi w środku, sobie nie czerwi, tylko zaczyna od skrajnej ramki. Więc też wszystkiego nie wiem. No tutaj odkład będzie fajny akurat, bo tutaj dużo czerwi wsadziłem. Więc myślę, że, że i matka oczywiście się przyjęła. A tutaj widzicie, nie wsadziłem węzy i teraz zamiast od razu wiedzieć przy otwarciu, to muszę wprowadzać elementy dramaturgii. Co tu mamy? Jakieś tutaj były założone miseczki. Tutaj był odkład od razu robiony i od razu była poddawana matka. Więc tutaj coś mogło się nie udać. Rzadko się coś nie udaje, ale czasami może coś się nie udać. No i tutaj, tutaj dziwna sytuacja wam powiem, bo pszczoły są bardzo spokojne. A mimo to matki tutaj nie widzę.
Dziwna sprawa, wiecie, bo jak ja tutaj poddawałem matkę, to od razu nie wyłamałem klateczki, tylko chwilę ją podtrzymałem. Zauważyłem, że pszczoły nie odciągają żadnych yy, mateczników i wyłamałem po prostu normalnie klatkę. Matkę, matka sobie wyszła i jej nie widzę. Poza tym no, ta miseczka, która była odciągnięta, to tak naprawdę widać, że jest świeża. Może ją przeoczyłem gdzieś, więc jeszcze raz zerknę. A jeżeli nie, no to zaraz z Mini Plusa poddamy matkę unasienioną, tylko że już tutaj akurat nie będzie wtedy primy, tylko będzie sklenar. Bo akurat prim nie mam w tej chwili, jeszcze się nie unasieniły. No nic, można też zostawić otwarty na chwilę ten odkład i on po prostu zacznie wydobywać się szum z niego, jeżeli tutaj nie ma matki. A to chwilę trzeba poczekać. Więc słuchajcie, no na dzisiaj to chyba wszystko. Życzę Wam jak najbardziej udanego tego sezonu, że yy, te słabsze zbiory, jeżeli ktoś miał, a myślę, że w większości kraju te słabsze zbiory niestety były na początku, to że sobie teraz na akacji to odbijemy, później lipa, że będzie pięknie kwitła i że ten sezon mimo wszystko zaliczymy do udanych. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam. Właśnie, słuchajcie, jeszcze szybkie uzupełnienie, już się z Wami pożegnałem, natomiast jeszcze jedną sprawę Wam pokażę. Słuchajcie, jeszcze raz zerknąłem. No pewnie na filmie to będzie widać, że za pierwszym razem ta matka tutaj była, ale pewnie, kurczę, nie zauważyłem, schowała się może do komórki. Yy, zaraz Wam tutaj ją pokażę. Słuchajcie, mam nadzieję, że to będzie widać, natomiast mam trochę odstawiony dalej statyw. Tak, mamy tutaj, słuchajcie, na dole ramki. Mamy zielony opalitek, matka chodzi. Tak jak mówiłem, że Wam pokażę właśnie taką nieksiążkową sytuację, gdzie został odciągnięty matecznik. Po prostu na zasadzie matki ratunkowej, a matka, którą podałem w klateczce, chodzi. I słuchajcie, tak się czasami zdarza. To akurat ta matka nawet czerwi, ale już dzisiaj trochę przejrzałem tych odkładów i czasami tak się może zdarzyć, że yy, matka oczywiście zniszczy te miseczki, nie ma z tym problemu. Natomiast, yy, natomiast możecie sami jej pomóc zniszczyć, to ona zacznie szybciej czerwić, ponieważ czasami pszczoły, miałem takie sytuacje, że nie pozwalały matce czerwić i dopiero po zniszczeniu tych mateczników matka ładnie rozpoczęła czerwienie. Tutaj akurat był tylko jeden. No tak jak mówię, czasami tak się zdarzy, już w tej sytuacji dzisiaj wspominałem. Ale tak mówię, no pszczoły są spokojne.
I tutaj musi być matka, tylko po prostu czasami każdemu może się zdarzyć, że nie zauważy za pierwszym razem. No nic, to jest wszystko w porządku. Mimo że tutaj było inną metodą to robione, ten odkład trochę bardziej ryzykowną. Natomiast no, mamy taki okres teraz sezonu, gdzie bez żadnych wyszukanych metod te matki również się łatwo poddają. Więc jeszcze raz dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka MARCYŚ. Pozdrawiam.